Dawaj, ruszaj! Odkręcaj mu!
Ursus robił najlepsze motocykle rolnicze na świecie.
<laughs> Proszę bardzo. Dzięki. Cześć, dojechaliśmy do Tomaszowa Mazowieckiego. Zapraszam Was z Warszawy. BMW S1000XR dojechało się bardzo szybko, bardzo komfortowo, ale teraz chciałem Wam pokazać fajne miejsce, pasiekę Jaros. Jest z nami, tak, też motocyklista, jak widać.
Bartek Jaros, kłaniam się. Też motocyklista z długim stażem, a zawodowo miodosytnik.
O!
Razem z bratem i tatą produkujemy miody pitne od roku 91.
91, 30 lat.
30 lat ponad. Bardzo specyficzna profesja, ciekawa. Bardzo to lubimy.
Jak możesz powtórzyć, jak nazywa się twoja profesja? Kim ty jesteś?
Miodosytnik.
Miodosytnik to jest człowiek, który alkohol robi z miodu?
To jest człowiek, który robi miód pitny.
Aha.
Jest to taka historyczna nazwa. Kiedyś miody się syciło, czyli gotowało. W tej chwili ten proces jest troszeczkę unowocześniony. Już się nie gotuje miodu z wodą. Natomiast to sycenie to jest gotowanie wody z miodem w celu wybicia wszelakich złych drożdży, bakterii i zdezynfekowania tego miodu z wodą.
Okej, a powiedz, jak tutaj ilościowo jest? Ile produkujecie tego miodu? Nie wiem, rocznie? Jak to wygląda?
Rocznie produkujemy około 40 tysięcy butelek, 0,75.
Wow. No to robi wrażenie. To jest eksport na zagranicę również, czy to na Polskę wszystko idzie?
Troszkę na zagranicę, natomiast głównym rynkiem jest Polska.
Mhm. I jakie są miody? Jakbyś tak mógł w skrócie zapoznać laika, jakie mamy rodzaje? Czy jak to wygląda?
Podstawowy podział to jest
Możesz też tutaj pokazywać, jak to wygląda, który to jest?
Jasne. Jest najdelikatniejszy, najmniej słodki to jest trójniak. Tutaj do produkcji bierzemy jedną część miodu i dwie części wody.
A skąd ta nazwa? Okej.
Razem trzy części, dlatego to jest trójniak.
I to jest też...
Jak zmieszamy tą wodę z miodem, dodajemy drożdże i fermentujemy.
To wpływa też na moc tego miodu, czy wszystkie mają taką samą?
Tak, trójniaki mają 13%, dwójniaki mają 16%, a dwójniak to jest jedna część miodu i jedna wody.
Jasne. No i co jeszcze? Jest jakiś single, czy <laughs> jak to nazwać?
Jest jeszcze single, jest w słoikach, nie ma problemu, jest to <laughs> tak.
<laughs> Okej.
Natomiast jest jeszcze półtorak.
A, półtora.
Półtorak to jest jedna część miodu i tylko pół części wody. To już jest taki cukierek jak ja to mówię.
Okej. I do czego się pije takie miody?
Bardzo słodkie.
Czy to jest też tak, że mamy różne miody do różnych potraw, tak jak z winem?
Na pewno tak. Na pewno miody pitne są świetne do mięs, do pieczenia mięs. My w lato używamy miodów pitnych jako polewy do lodów.
O.
Jest to wyśmienity jakby idea.
Nie dla dzieci.
Tak. Miód dla dzieci, no może nie, nie polecam. Jest to jednak alkohol.
No i też tutaj widzę, że jeszcze są jakieś koronny, czy to jest też...
Tak, każdy jakby, no, podstawowy podział to dwójniak, trójniak i półtorak. Natomiast jeśli dodamy jabłka zamiast wody, to mamy miód jabłkowy.
Okej, czyli ale w takich samych proporcjach je dodajemy, tak jak mówiłeś, wtedy to jest...
Jeśli dodamy, zastępujemy wodę sokiem jabłkowym.
Aha.
W koronnym no, dodajemy jakieś tam dodatki typu korzenie, zioła, ale tutaj idą miody ciemniejsze, trochę gryki, troszeczkę wrzosu, dlatego on jest też droższy. Ale jest to miód pitny, ten koronny konkretnie, jest to miód pitny, który zdobył najwięcej nagród i nie tylko w Polsce, bo na całym świecie.
Mhm. A to jest jakaś wasza opatentowana receptura, tylko wy możecie używać tej nazwy, czy to ogólnie się tak przyjęło, że jest...
Z naszej produkcji. No, każdy ma jakby swoją nazwę, tak?
Okej.
Każdy producent nazywa swojego dwójniaka tak jak BMW i teraz powiedz jakie, bo nie wiem.
Jak chcę. GS, no oczywiście.
GS na przykład.
<laughs> Jakże inaczej.
Ale jest też Suzuki GS500, trzeba o tym pamiętać.
O, dobra. No dobrze, to dziękuję. I te jak ceny zaczynają się od 35 zł, to rozumiem, że ten trójnak jest najtańszy pewnie, tak?
30.
Czy...
Jest trójniak, jest najtańszy, najmniej miodu jakby idzie do jego produkcji.
Mhm.
Warto też wspomnieć, że to są miody leżakowane. To nie jest tak, że wyfermentujemy i od razu trafia na półkę. U nas miód pitny, trójniaki leżakują minimum 1,5 roku.
Okej, i ile one leżakują?
Dwójniaki od 2 lat. To się organoleptycznie sprawdza, czy on się już nadaje.
Aha.
Organoleptycznie i laboratoryjnie, bo mamy porządne laboratorium.
I co to jest tak, że macie tak jak, nie wiem, jakieś beczki po sherry, czy po czymś tak jak to z whisky? Jak to wygląda?
My leżakujemy w zbiornikach ze stali kwasoodpornej, natomiast niedawno wypuściliśmy taką serię miodów leżakowanych naszych standardów, ale leżakowanych w beczkach po bourbonie.
Aha.
Bardzo fajny efekt. No, klienci są zadowoleni.
No dobra, musimy przetestować. Okej, no to co? Tyle z miodów. Dziękujemy za tą tak informację w pigułce na temat miodów.
Dzięki, pozdrawiam.
Zapraszamy jeszcze raz. Tomaszów Mazowiecki, Pasieka Jaros. Kończymy. Ja się biorę za zakupy i degustowanie. Od Bartka dowiedzieliśmy się bardzo dużo ciekawych rzeczy. Mam nadzieję, że ten wywiad Wam się podobał i dajcie koniecznie łapkę w górę, zostawcie komentarz, a chętnie porozmawiam z innymi takimi lokalnymi atrakcjami, producentami, nie wiem czego, serów na przykład, wina, czego będziecie chcieli, chętnie podjadę i pokażę Wam lokalne atrakcje. A teraz ruszamy dalej. BMW S1000XR za moimi plecami, miody kupione, piękne trasy, Mazowsza, wracamy do Warszawy.